Moi drodzy, naszymi gośćmi dzisiaj jest Kolba i Muniek z grupy PPWT Dębica. Zapraszam.
Twoje życie nie ma sensu, to nieprawda, weź w to uwierz. Miałem takie same myśli, teraz tego nie rozumiem. Każde życie ma sens, tylko trzeba go odnaleźć. Jeśli kochasz coś, człowieku, to doskonal swój talent, oddać ludzi, dla których będziesz chciał się budzić rano. W końcu znajdziesz tą osobę, tą jedyną, tą wspaniałą. W końcu spełnisz marzenie i osiągniesz to, co chcesz. Możesz zdobyć cały świat, jeśli tylko tego chcesz.
Dzisiaj mamy przyjemność rozmawiać z panami z naszej grupy dębickiej PPWT, Kolba i Muniek. Muniek, powiedz mi, co oznacza ten skrót?
Pchamy prawdę w tłum.
Dlaczego?
Nie wiem. Tak wymyśliłem, tak jest.
A na czym polega to pchanie prawdy w tłum?
Myślę, że na przedstawianiu prawdy na bitach, mówieniu o tym, co myślimy, jak naszym zdaniem wygląda świat, czy mówieniu o tym, co przeżyliśmy i tak dalej.
Czyli rap możemy nazwać taką formą ulicznej poezji?
Na pewno tak. No, rap pochodzi z ulicy, stamtąd się wywiódł i na pewno można to nazwać formą ulicznej poezji. Teraz już na pewno mniej, bo myślę, że już nie tylko na ulicach się go spotyka, no to możemy nawet my być przykładami. Nie jesteśmy jakimiś ulicznikami wielkimi, a tworzymy tą kulturę, tworzymy hip-hop, tworzymy rap.
Miało być tak pięknie i jak zwykle wyszedł bez sens. Pękł ten balonik, uleciało z niego szczęście. Ja nie chcę i wiem, że tak byłoby najlepiej.
Pisząc teksty, staram się przekazać to, co ja przeżyłem. Nie staram się narzucać komuś, jak powinien żyć, tylko próbuję powiedzieć to, co ja przeżyłem.
Ile ogólnie rapujesz? Ile się tym zajmujesz?
Teraz będzie trzeci rok leciał, jak zacząłem nagrywać, ale tak pisałem już teksty ze 4 lata temu, 5.
Pierwszy kawałek był o czym?
Nie wiem, pierwszy kawałek był taki typowy o życiu, ale to kompletnie nie wyszło.
Są twoje odczucia, czy publiki też?
Wcześniej był publiki, a teraz jak ja tego słucham, to podpisuję się pod tymi odczuciami, bo to...
Okej, a powiedzcie mi panowie, czy na polskiej scenie jest się ciężko wybić? Jesteście w stanie zrobić taką swoją własną markę?
No moim zdaniem każdy jest w stanie się przebić. To zależy od człowieka. Jeśli ktoś będzie robił coś dobrego, to zostanie zauważony i prędzej czy później wybije się tak jakby, tak?
Myślę, że to nie zależy od tego, gdzie się jest i tak dalej. Myślę, że nie, na pewno po części też, ale nie tylko od układów, tylko jak jest ktoś naprawdę dobry, to myślę, że prędzej czy później na pewno się przebije.
A macie na swoim koncie jakieś sukcesy?
Stwierdziliśmy, założyliśmy ten skład, połączyliśmy jakby siły czterech raperów, ja, Muniek, KLO, Koło czy Kołas, jak kto woli, i Wilu. To były początkowo dwa duety, byłem ja z Wilem i Muniek z Kołasem. Połączyliśmy się w jeden skład, to tak na luźno wyszło przy rozmowie kiedyś, żebyśmy razem spróbowali jakiś skład zrobić i zaczęliśmy nagrywać razem i no, stwierdziliśmy, że pasuje się pokazać, żeby ludzie już wiedzieli, że ten skład powstał i tak dalej, więc najlepszą naszym zdaniem promocją było nagranie, nakręcenie klipu i tak żeśmy zrobili.
Wspomniałeś dwa duety. Ty nagrałeś z Wilem płytę, tak? Jaki ona miała tytuł?
Płyta nosiła tytuł Kolba i Wilu na starcie i tak jak to bywa na starcie, jakim poziomem nie szokowała. Wręcz bym powiedział teraz, jak się na nią patrzę i słucham, nawet dzisiaj słuchałem w aucie, to bym powiedział, że była słaba, tak? Ale myślę, że następna teraz tworzymy razem płytę we czterech PPWT i myślę, że będzie fajna. Jak się patrzę na to, co teraz robię, nowe rzeczy i na to, co robiłem dawniej, no to widzę postęp i widzę i na pewno to sama nazwa płyty na starcie, no wiadomo, że to były początki i to nie będzie szokowało, tak? Fajnie, że nagraliśmy płytę, może się z nią trochę pośpieszyliśmy, może trzeba było chwilę jeszcze z nią poczekać. Wyszła tak, jak wyszła i myślę, że dużo doświadczenia przez robienie tej płyty żeśmy zebrali, które będzie na pewno dobrym fundamentem na przyszłość i trzeba iść do przodu, po prostu rozwijać się.
Daję z siebie ile mogę i mam nadzieję, ile dajesz, tyle wraca, tylko kiedy nie wiem.
Ponoć rozdawali szczęście, ale ja nie wierzyłem. Gdzie to moje szczęście? Poczekam na nie chwilę, póki co chłonę promile. Czas tu szybko płynie, oglądam się za siebie, może coś przeoczyłem. Życie to ruletka, nigdy nie wiesz, co się zdarzy. Bywa zimną suką, miewa tysiące twarzy. Nie jeden tutaj marzy mieć dom gdzieś na plaży. Realia są inne, większość to ludzie szarzy. Kolejny wieczór, brudzę kartkę długopisem, może znajdę to szczęście, gdy kawałek ten napiszę. Na farta tu nie liczę, wiem, jak smakuje życie. Sam dążę do tego, aby znaleźć się na szczycie.
Marzy wam się, nie wiem, jakiś koncert w Krakowie, załóżmy, w Warszawie.
Wiadomo, że każdy by się chciał chyba wybić, nie? Być znanym. Głównie tu chodzi o docieranie do jak największego grona osób, tak? Do jak najszerszej publiki. Parę tysięcy ludzi skanduje twoje słowa. Pierwszy też występ miałem na głębokiej wodzie, bo niby tylko przed czterema osobami, ale wiesz, To było w Warszawie na żywym rapie i wychodzę, a przede mną siedzi mój, wiesz, idol od dziecka Rychu Peja, koło niego wujek Samozło, Wdowa i Bilon, nie? Takie, wiesz, autorytety.
Co powinien mieć dobry raper?
Nie wiem, wydaje mi się, że wokal jako tako nie ma znaczenia, tylko wydaje mi się, że po prostu musi mieć, nie wiem, flow dobre, technikę i w tekstach musi mieć dobry przekaz, no bo nie wiem, mi się na przykład nie podoba muzyka typu Braga. Ja lubię w muzyce mieć przekaz o czymś, kawałek, a nie o niczym po prostu, tak bym to widział.
Dla mnie jest ważne i flow, i technika, i przekaz, i barwa głosu.
Dobrą znajomość języka polskiego, gramatyki, duży zasób słownictwa, płynność językową. Macie to?
Bo moim zdaniem to jest ważne, bo ja się staram w swoich tekstach mówić poprawnie. Wiadomo, też często używa się slangu i tak dalej, więc to nie jest wszystko tak, jak w książkach piszę, ale staram się jednak, żeby ta poprawność językowa była.
Dlaczego akurat w tą stronę poszedłeś?
Wydaje mi się, że każdy człowiek ma takie coś, że znalazła się możliwość, żeby nagrać i tak to się pchnęło, że tak powiem. Najbardziej to bym chciał zrobić kawałek, nagrać z Rowerem z Kielc.
Dlaczego?
No, dla mnie to jest, on ma rap taki bardziej już zbliżony do poezji.
Rap też uczy i zawsze uczył życia i zachowań i na pewno wiele osób zmusza do przemyśleń i jak ktoś słucha bardziej doświadczonych ludzi, tak, którzy przeżyli niejedno w życiu. To...
Miałeś, tak?
Tak, miałem tak. Posłuchałem jakiegoś kawałka i przypomniało mi się taka sama albo podobna sytuacja. Nie warto w ogóle czegoś takiego robić, nie? Bo to nie ma sensu i to prowadzi do czegoś niedobrego, tak?
Ciężko było w Dębicy zacząć.
Wiadomo, no wszędzie znajdą się osoby, które cię będą krytykować, które cię będą hejtować, wszędzie znajdą się osoby, które cię będą wspierać, no to jest taka równowaga jakby. Są osoby, które nas nienawidzą albo no, wprost tego nie mówią, tak? Nigdy nie spotkałem się, żeby ktoś mi powiedział wprost coś i tak dalej. Na internecie bardziej, wiesz, komentarze i tak dalej, nie?
Widziałam. Niestety widziałam. <laughs> A nie warto się przejmować.
Nie, my się nie przejmujemy. To też daje jakiegoś kopa, powiem ci. To wbrew pozorom działa paradoksalnie zupełnie w inną stronę niż oni myślą, nie? Bo to nie jest tak, że przeczytasz komentarz jakiś anonimowy i sobie siedzisz w domu, Jezus, on tak o mnie myśli, może faktycznie. Nie, to wiesz, śmiejesz się z tego bardziej.
Czytam nieraz komentarze, że tak jak nawet pod klipem mieliśmy komentarze, że słaba liryka i tak dalej, ale według mnie nie była słaba, także ciężko powiedzieć, czy się podobamy, czy nie.
Jakby to była konstruktywna krytyka, to ona jest spoko, bo ją możesz przyjąć do siebie i oni potrafią mi wytknąć dokładnie, co im się nie podobało, nad czym może popracować, nad czym przemyśleć. Nie zawsze to przyjmuję, bo mi się na przykład podoba tak jak zrobiłem, ale myślę przynajmniej nad tym i czasami pomogło mi to w zmienieniu.
czegoś w swoim rapie, tak?
Mi się podoba to, co robię i nie mam zamiaru nawet patrzeć na to, czy ktoś powie, czy jestem dobry, czy nie.
A czy w Dębicy jest taka jedność między raperami?
Wprost nikt nikomu nigdy nic nie powie tak naprawdę.
Wszyscy moim zdaniem wzajemnie się powinni szanować. Jednemu się podoba to, co drugi robi, drugiemu nie i tak dalej. Nie wiadomo, nie każdemu, mi się też nie wszystko podoba to, co wychodzi w dębickim rapie, tak? Nie każdy mi się podoba pod względem artystycznym, aczkolwiek starałem się zawsze szanować każdego, ale no, niektóre osoby pokazują, że no, na tej scenie jedności być nie może, że z niektórymi osobami się nie da po prostu i no trudno, życie, nie?
Jak wygląda, jeżeli chodzi o ubiór, o stylóweczkę, raper?
Każdy się ubiera tak jak lubi. Są raperzy, którzy chodzą w szerokich bardzo ciuchach i tak dalej. Ja w sumie takie wolę. Każdy, wiesz, się ubiera jak chce. Moim zdaniem tu nie ma przepisu na to, jak ma być raper ubrany, nie?
I musi chodzić w full capie oczywiście. Jest przykładem na przykład nasz kolega ze składu KLO, który nawet nie chodzi w czapkach, nie chodzi w niczym, ma normalne jeansy.
Kto powiedział, że mocny MC ma mieć dres?
Rapem i hip-hopem, nie wiem, fascynują się ludzie w waszym wieku, w moim wieku, ludzie z gimnazjum. Nie wiem, gdzie są w tym ludzie dorośli? Bardziej dorośli niż my.
Ja się osobiście spotkałem z paroma osobami, którzy słuchali nawet mojej muzyki i mówili, że im się podoba. Nie słuchałem takiej muzyki, ale posłuchali mojego kawałka i mówili, że im się podoba nawet, że w życiu czegoś takiego nie słuchali, ale im się spodobało.
Gdzie was możemy zobaczyć? Oprócz teledysku, klipu.
W internecie, na YouTubie, na Facebooku. Teraz będziemy grać koncerty.
12 października w Rio.
Nie wiem, czego wam mogę życzyć.
Żebyśmy szli do przodu, progresu tylko, stałego progresu.
Żebyśmy się pchali do przodu.
No to panowie, idźcie do przodu, pchajcie się do przodu, nie dajcie się tym wszystkim, co siedzą przed kompem i nic innego nie potrafią, tylko zwracać nim, bo podejrzewam, że nie mają własnej pasji.
Też tak myślę.
Tak. I no, mam nadzieję, że nam koncert fajnie pójdzie. Znaczy ja to wiem. Teraz porozmawiam z wami, ja to wiem. I ja liczę na to, że wasz skład wyda dobrą płytę. I ja ją będę miała w domu.
Twoje życie nie ma sensu, to nieprawda, weź w to uwierz. Miałem takie same myśli, teraz tego nie rozumiem. Każde życie ma sens, tylko trzeba go odnaleźć. Jeśli kochasz coś, człowieku, to doskonal swój talent, odnajdź ludzi, dla których będziesz chciał się budzić rano. W końcu znajdziesz tą osobę, tą jedyną, tą wspaniałą. W końcu spełnisz marzenie i osiągniesz to, co chcesz. Możesz zdobyć cały świat, jeśli tylko tego chcesz.